Co jeżeli nasz nastolatek nie zgadza się na wizytę w gabinecie psychologicznym? Co, co w takiej sytuacji? Na pewno to nie jest dramat. Taka sytuacja jest, występuje często, jest dość naturalna, jest powszechna u nastolatków. Nastolatki nie lubią psychologów. Z punktu widzenia rodzica to jest oczywiście sytuacja trudna, no bo, no bo chcielibyśmy pomóc w jakiś sposób naszemu nastoletniemu dziecku, synowi lub córce, natomiast w praktyce wydaje nam się, że jeżeli nastolatek z kimś nie porozmawia, nie porozmawia z psychologiem, no to trudności nie da się pokonać, to jego zachowanie się nie zmieni. Natomiast to jest tylko złudzenie. Tak naprawdę można bardzo mocno wpłynąć na zachowanie nastolatka, tak naprawdę można mocno wpłynąć na rozwój nastolatka, wspierać ten rozwój bez konieczności wizyty nastolatka w gabinecie. Oczywiście w każdej sytuacji zawsze to jest bardzo dobre i korzystne i pożądane, żeby psycholog przynajmniej raz spotkał się z naszym nastoletnim synem czy naszą nastoletnią córką. Natomiast jeżeli nastolatek mówi nie, no to i, i nie jesteśmy w stanie go zmobilizować, no to też nie ma sensu zamartwiać się na siłę i poddawać się. Właśnie warto wybrać się do psychologa po to, aby poszukać pomocy dla naszego syna lub córki, pomocy skutecznej. Nie zawsze właśnie to jest tak, że, że psycholog musi rozmawiać z nastolatkiem. Gdybyśmy tak krytycznie i obiektywnie mieli ocenić możliwości psychologa, to psycholog tak naprawdę ma kontakt z nastolatkiem raz w tygodniu przez czterdzieści pięć minut, raz na dwa tygodnie, natomiast rodzice mają kontakt ze swoim nastoletnim dzieckiem przez kilka godzin dziennie, przez siedem dni w tygodniu. Czyli obiektywnie patrząc, siła wpływu rodziców jest o wiele większa niż siła wpływu psychologa. Rodzice mogą na co dzień towarzyszyć nastolatkowi w jego realnym, rzeczywistym życiu, w trudnych sytuacjach. Mogą reagować w, w sytuacjach, w których ujawnia on różne niepożądane zachowania i mogą to zrobić skutecznie. To, że dotychczas rodzice próbowali i, i to nie wyszło, to to też jest naturalne, dlatego rodzice zdecydowali się sięgnąć po pomoc. Często rzeczywiście sposoby wychowania, które stosujemy, stosujemy je trochę pod wpływem własnych emocji, pod wpływem własnych doświadczeń, pod wpływem intuicji, Często mogą nie do końca pasować do osobowości naszego dziecka i warto jest wówczas skorzystać z porad psychologa, podjąć z nim współpracę w zakresie tego, co możemy my zrobić jako rodzice, aby osiągnąć taki cel jak zmiana zachowania naszego dziecka bądź pokonanie jego trudności, pokonanie trudności nastolatka. Tutaj rodzice mają olbrzymie, olbrzymie możliwości, olbrzymi wpływ. Jeżeli rodzic podzieli się, nikt tak naprawdę nie zna nastoletniego, naszego nastoletniego dziecka tak dobrze, jak my sami je znamy. Jeżeli ja podzielę się swoją wiedzą o swoim nastolatku z psychologiem, a psycholog podzieli się ze mną jego wiedzą i jego doświadczeniem, wymienimy się informacjami, to jest bardzo duża szansa, że uda nam się znaleźć takie rozwiązanie, które będzie skuteczne. Takie rozwiązanie może polegać na tym, że rodzice, że, że okaże się, że, że dobrym pomysłem może być to, żeby rodzice nieco inaczej reagowali w pewnych sytuacjach, mówili do nastolatka w inny sposób, czegoś nie mówili, a czegoś mówili więcej, albo, albo właśnie inaczej reagowali w różnych sytuacjach. I teraz efekty takiej współpracy mogą być dwa. Jeden efekt to to, że uda się pokonać trudności, a drugi efekt może być taki, że jeżeli jestem nastolatkiem i moi rodzice zmieniają swoje zachowanie wobec mnie, to może okazać się, że ja zaczynam mieć problem, ponieważ to, co robią moi rodzice, może mi nie pasować, może być niewygodne dla mnie, może wywoływać u mnie pewien dyskomfort. A jeżeli mam problem, to pojawia się motywacja, żeby być może ten problem rozwiązać, żeby coś zmienić i może rzeczywiście wtedy będę miał ochotę pójść do psychologa po pomoc, ponieważ będę czuł się źle, będę czuł dyskomfort, a więc uznam, że włożę wysiłek spotkania z psychologiem. Tak więc, tak więc rodzice, obiektywnie patrząc, mają duże możliwości i warto jest z tych możliwości korzystać i nie zniechęcać się tym, że nasz nastolatek stanowczo odmawia wizyty w gabinecie.